Postaci z komiksów superbohaterskich jest prawdziwe multum. Jest ich od wafla i jeszcze więcej, więc jest wysoce niemożliwe, że w tym całym gronie setek postaci każda z nich będzie równie popularna jak największe ikony z tych światów. Dziś niemalże każdy wie, kim jest Iron Man, Kapitan Ameryka czy Batman, ale już mało kto zna takie postacie jak, nie wiem, Silver Sable, Blue Marvel czy Hellcat, tak czysto przykładowo. Obecnie bardzo, ale to bardzo trudno wybić się zupełnie nowej postaci, aby osiągnęła chociaż połowę sukcesu największych komiksowych graczy. Jednakże uważam, że tak naprawdę każda postać z tych komiksowych uniwersów może być ciekawa i osiągnąć sukces, jeśli chodzi o popularność. Mym zdaniem po prostu każda z nich powinna znaleźć jakiegoś konkretnego twórcę, który przedstawi ją w na tyle interesujący sposób, że w końcu wydobędzie się z niebytu. Takich przykładów jest trochę. Wcześniej prawie nikt nie znał Strażników Galaktyki, a potem przyszedł James Gunn i teraz niemalże wszyscy wiedzą. Kiedyś wszyscy mieli głęboko wywalone na Animal Mana, a potem przyszedł Grant Morrison i teraz jego fandom znacząco się powiększył. I podobna sprawa ma się z Moon Knightem. Przez długie lata nie miałem w ogóle świadomości istnienia tej postaci, gdyż nie pojawiała się w komiksach, które czytałem, więc naturalnie nie miałem okazji jej poznać. A tu nagle w ramach inicjatywy Marvel Now wbił scenarzysta Warren Ellis wraz ze swoim runem Moon Knighta, który dla mnie był pierwszą okazją na zapoznanie się z tym bohaterem i zostałem momentalnie oczarowany, bo ten run był po prostu fantastyczny i kapitalnie sprzedał mi wszystkie najważniejsze motywy związane z tą postacią, co sprawiło, że nagle Moon Knight zaczął mnie faktycznie interesować. I wygląda na to, że nie tylko ja tak miałem, bowiem ten run dla wielu innych ludzi także był świetnym punktem wejścia w świat Księżycowego Rycerza, a jego popularność podskoczyła ogromnie i choć niekoniecznie świadomość o jego istnieniu przebiła się do głównego nurtu popkultury, tak dzięki temu Moon Knightowi udało się zbudować zaskakująco pokaźną fanbazę i znacznie więcej ludzi zaczęło kojarzyć, kim on jest. Co więcej, zaczęto oczekiwać, że pojawi się on ostatecznie w jakiejś formie w MCU i naprawdę nie spodziewałem się, że dożyję czasu, gdy doczekam się momentu, gdy ludzie będą autentycznie z wypiekami na twarzy czekać na coś związanego z Moon Knightem. I to mnie mega cieszy, bowiem uważam, że jest to bardzo unikalna postać, której obecność na pewno dodałaby kolorytu całemu MCU.
I w związku z tym oczywiste było, że serial z nim w roli głównej będzie jednym z najbardziej interesujących mnie seriali z MCU do tej pory. Więc jeśli jesteście ciekawi rezultatu obejrzenia przeze mnie tego serialu, to zapraszam do dalszej części odcinka. Myślę, że jednym z najciekawszych faktów dotyczących tego serialu jest jego niemalże kompletne odcięcie się od szerszego świata MCU. Wiele ostatnich projektów Marvela niestety wykazywało tendencję do bardzo ochoczego korzystania z cameosów znanych postaci lub licznych nawiązań do tego, co się działo w poprzednich filmach, w szczególności do dwóch ostatnich części Avengers. Czasami wychodziło to lepiej, czasami gorzej, ale w ogólnym rozrachunku przynajmniej mnie zaczęło to trochę męczyć. Więc wyobraźcie sobie, jakiego banana na twarzy miałem, dostrzegając, że w serialu o Moon Knightie czegoś takiego nie ma, a nawet jeśli czasem się pojawi jakieś nawiązanie, to jest ono tak małe i drobniutkie i pozbawione szerszego znaczenia, że w tym przypadku możesz na serio użyć sformułowania mrugniesz i nie zauważysz. Dzięki temu tym razem naprawdę mógłbyś pokazać go komuś, kto z filmami czy serialami MCU nigdy nie miał do czynienia, choć o to raczej trudno, patrząc na to, jak wryły się w dzisiejszą popkulturową osmozę. Ten serial wcale nie żeruje ani na nostalgii, ani na znajomości uniwersum. Zamiast tego poświęca swoje wszystkie możliwe siły na opowiadaniu historii konkretnych bohaterów, a jednym z nich jest Steven Grant, pracownik muzeum posiadający wyjątkowo dużą wiedzę na temat egipskiej mitologii, który z charakteru sprawia wrażenie życiowej ciapy i czasami rozmowa z nim jest trochę niezręcznym doświadczeniem. Niemniej nie jest to typ życiowego przegrywa, jakim jest przykładowo Peter Parker, ponieważ tutaj Steven ma wyjątkowo przekonywujący powód swojego zachowania. Persona wcielająca się w Moon Knighta charakteryzuje się tym, że jest chora psychicznie, a w jej ciele rezyduje więcej niż jedna osobowość. Zazwyczaj to Steven sprawuje kontrolę nad swoim ciałem, ale często bywają momenty, gdy na scenę wchodzi druga osobowość, niejakiego Marka Spectora. Steven nie zdaje sobie początkowo sprawy z istnienia tej drugiej osobowości, zatem przez długi czas jest kompletnie skołowany. Dlaczego tak często dostaje zaciemnienia umysłu i często traci jakiekolwiek poczucie czasu i nierzadko budzi się w miejscach, gdzie nie powinien być, bo nigdy nie planował do nich pójść. Nie pomaga też to, że równie często nawiedza go egipskie bóstwo każące siebie zwać Khonshu, które ewidentnie ma powiązania z osobowością Marka i pozwala mu użyczać swojej mocy, aby przemieniać się w tytułowego księżycowego rycerza, którego zadaniem jest karanie niegodziwców. A obecnie pojawiło się zagrożenie ze strony fanatyka Harrowa, chcącego sprowadzić na nasz świat boginię Amit, która wbrew pozorom podąża za tym samym celem co Khonshu, z tym, że jej metody są jeszcze bardziej dwuznaczne moralnie.
Jak się można domyślić, Khonshu bardzo pragnie, by Mark zajął się tą sprawą i powstrzymał Harrowa przed realizacją tego niecnego planu. Lecz nie jest to sprawa prosta, bowiem najpierw musi się on w końcu nauczyć współpracować z osobowością Stevena, któremu nie w smak całe to magiczne pierdololo. Już w komiksach motyw bohatera, który naprawdę zmaga się z poważną chorobą psychiczną, był czymś unikalnym i wyróżniał postać Moon Knighta spośród reszty plejady trykociarzy i nie pozwalał patrzeć na niego tylko jak na Marvelową zrzynkę z Batmana, ale w kontekście kina superbohaterskiego także jest to powiew świeżego powietrza, bo nie przypominam sobie do tej pory dzieła, które przedstawiałoby tego typu bohatera w trykotach z tak dużą dozą szacunku. Mam wrażenie, że postacie z zaburzeniami mentalnymi zbyt często są ukazywane bardzo powierzchownie i mało kto zagłębia się w ten temat, często traktując to jako gimmick i pretekst do tego, by tego typu postać zachowywała się dziwnie i nieprzewidywalnie. Nie ukrywam, że przez to mimowolnie obawiałem się tego, że tutaj będzie podobnie i miałem obawy, że cały ten motyw z wieloma osobowościami będzie traktowany jako pretekst do śmieszków i głupich sytuacji. Być może dla niektórych tego typu obawy mogą wydawać się bezpodstawne, ale naoglądałem się już tyle rzeczy z MCU, że zwyczajnie trudno mi się o takie rzeczy nie obawiać. Bałem się też trochę, że nie będzie to traktowane jako choroba, tylko jakaś superzdolność czy coś w tym rodzaju. Na całe szczęście moje obawy poszły na wakacje podczas oglądania, bowiem ten serial, choć oczywiście nie jest jakąś niesamowicie szczegółową wiwisekcją psychiki bohatera, no może poza odcinkiem piątym do pewnego stopnia, i nadal czuć tu drobne elementy hollywoodyzacji tego tematu, to nadal twórcy podeszli do niego z wielką dozą szacunku w mych oczach. Z perspektywy kogoś, kto nie jest specjalistą w tym temacie, nie miałem wrażenia, że ten motyw ma być tylko chwytliwym gimmickiem, ale że ktoś tutaj faktycznie chciał pieczołowicie podejść do tematu i ukazać nam ogólny feeling bycia osobą z więcej niż jedną osobowością. Już pierwszy odcinek stara się ukazać nam, jak ciężko jest żyć z kimś jeszcze w głowie, szczególnie w przypadku, gdy nie zdajesz sobie sprawy z istnienia tego kogoś. Powiedziałbym nawet, że jest to wyjątkowo przerażające, miewać takie totalne blackouty i nie mieć absolutnie żadnej pewności, że za chwilę obudzisz się w kompletnie obcym miejscu, a ty nie masz pojęcia, co się dzieje i jak tu trafiłeś. I ta scena z randką. Jezu, będę szczery, ta scena totalnie rozwaliła mnie emocjonalnie i nie przypominam sobie innego dzieła ze stajni MCU, które wywołałoby u mnie podobny efekt. To było po prostu za mocne. Są tu też momenty trochę zahaczające o klimaty horroru, bo próby ucieczki Stevena od Khonshu potrafią wywołać ciarki na plecach i czujesz ten autentyczny strach tego bohatera i przez to tym bardziej ty też masz ciary w tych momentach. Patrząc na zmagania Stevena, zwyczajnie jest ci go żal, Ale nie w taki sposób, jak jest ci żal Petera Parkera, gdzie jego ciapowatość życiowa niby wywołuje współczucie, ale jest ono trochę podszyte poczuciem żenady i politowania. Tutaj jest ci autentycznie, nieironicznie żal Stevena, a Oscar Isaac idealnie sprzedaje ci jego cierpienie i skołowanie całą tą sytuacją. I swoją drogą, umówmy się, połowę roboty odwala tutaj Oscar Isaac, który daje tu iście fenomenalny performance, a jego płynne przejścia między poważnym Markiem a bardziej empatycznym Stevenem w ułamku sekundy są mega imponujące. No to jest pan aktor po prostu, a tutaj udowadnia to z nawiązką i niewielu aktorów w MCU reprezentuje podobny poziom w mej opinii, jak już to ewentualnie Robert Downey Jr. Tutaj zwyczajnie nie ma zbyt wiele miejsca na śmieszki, a serial stara się podejść do tematu na tyle poważnie, ile się da. Choć fakt faktem, że trochę humoru tu jest, a Steven czasami posługuje się żartami typowymi dla filmów Marvela, ale tych momentów było tak malutko, że mi osobiście tym razem to nie przeszkadzało. Jego niezręczność jest po prostu wiarygodna i niewymuszona. Stanowi także idealny kontrast do osobowości Marka, który jest zupełnie odmienny charakterem od Stevena. Jest twardy, praktycznie cały czas poważny, czasem potrafi zachowywać się wyjątkowo brutalnie i nie dziwię się w ogóle temu, że to głównie on wciela się w Moon Knighta, gdyż jego poważne podejście idealnie się sprawdza podczas cięższych sytuacji. Oczywiście Steven także w pewnym momencie dostaje okazję się wykazać, jeśli chodzi o siłę fizyczną, wcielając się w Mistera Knighta, co jest odejściem od materiału źródłowego, co mi nie przeszkadza, bo pasuje to w kontekście tej historii i umówmy się, już dawno temu MCU pokazało, że nie jest zainteresowane dokładną adaptacją materiału, z którego czerpie, ale widać, że jego podejście do walki jest zupełnie inne niż Marka. Zwyczajnie widzisz, że choć i Mark, i Steven dzielą jedno i to samo ciało, są to dwa kompletnie różne od siebie charaktery, a oglądanie tego, jak rozwija się ich wspólna relacja, to czysta przyjemność, bowiem i jeden, i drugi przechodzi satysfakcjonującą drogę, której celem jest ostateczna, wzajemna akceptacja, co swoją drogą jest czymś bardzo inspirującym i zdecydowanie jest to najlepszy wątek tego serialu. Uwielbiam też to, jak Moon Knight pokazuje różnice w ich zdolnościach. Mark zdecydowanie jest mięśniami w tej ekipie i jest najlepszy w kopaniu tyłków wrogom. Jednak jeżeli chodzi o głębsze przemyślenie sytuacji czy rozwiązanie jakiejś zagadki, to tutaj już odpada i musi ustąpić miejsca Stevenowi, który jest w tym zdecydowanie lepszy, nawet mimo tego, że ciągle jest strachajłą i w walce nadal czuć jego ciapowatość. Ale nie da się ukryć, że jeśli ktoś ma być mózgiem w tym duo, to właśnie on. Zwyczajnie uwielbiam to, jak ta dwójka stara się współpracować, mając na uwadze swoje zalety oraz słabości. A propos walki, ten serial całkiem ciekawie podchodzi do scen akcji. Po pierwsze, wbrew pozorom nie ma ich aż tak dużo, jak można było się spodziewać, co mi osobiście nie przeszkadzało, bo nie był to główny fokus serialu, ale trochę rozumiem, jeśli dla kogoś będzie to rozczarowanie.
A po drugie, w nich często jest wykorzystywany motyw przełączania się między osobowościami, co w praktyce oznacza, że jest wiele momentów, gdy naszym bohaterom dzielącym to samo ciało urywa się film i dużo momentów zwyczajnie ich omija. Z jednej strony też mogę zrozumieć, że nie wszyscy mogą docenić ten zabieg i że niektórych może bardziej denerwować, bo w końcu dużo akcji widza omija przez to, ale z drugiej strony jest to coś nowego, jeśli chodzi o przedstawienie akcji w dziele z uniwersum MCU i ma jak najbardziej sens w kontekście historii i tego, z czym zmaga się Moon Knight. Plus domyślam się, że mógłby to też być pretekst do przyoszczędzenia na budżecie. Ten serial prezentuje także dość spory poziom brutalności. Jasne, nie ma tu flaków i krwawych łaźni, ale w porównaniu do reszty filmów i seriali MCU, to zdecydowanie mamy tu znacznie większy nacisk na okazanie brutalnych metod naszego księżycowego rycerza. Walk może nie ma za wiele, ale rekompensatą za to jest ich całkiem pomysłowa choreografia, może z wyjątkiem finału, ale większość z nich naprawdę zapada w pamięć. Jakby scena pierwszego pojawienia się Moon Knighta jest fantastycznie wyreżyserowana i doceniam też sceny walki, gdzie Mark i Steven muszą żonglować między swoimi osobowościami w trakcie walki. Jak widać, czasami mniej znaczy lepiej. Jedynym ich większym minusem jest to, że często nasz rycerz walczy z potworami zrobionymi w CGI, którego jakość jest dość dyskusyjna. Choć doceniam to, że czasami twórcy ewidentnie chcieli tą marną jakość ukryć, nie pokazując ich bezpośrednio na widoku. Niestety, jakkolwiek bym tego serialu nie chwalił, to było w nim kilka rzeczy, które niekoniecznie przypadły mi do gustu. Choć moim zdaniem w ramach standardów MCU robi on wiele nowych i dość odważnych rzeczy, tak w wielu miejscach moim zdaniem mógłby pójść jeszcze dalej i czasami widać troszkę niewykorzystanego potencjału. Owszem, serial stara się ukazać niepewność naszych bohaterów w jednym ciele wobec tego, czy to co widzą jest w ogóle prawdziwe, ale komiksy z Moon Knightem szły z tym znacznie dalej i tam poziom tej niepewności był znacząco większy. Ba, tam często istnienie Khonshu i całego tego panteonu egipskich bogów było kwestionowane, czy przypadkiem to też nie jest wytwór wyobraźni bohatera. Komiksy od dawna nie bały się niedopowiedzeń w kwestii chorobliwego postrzegania rzeczywistości Moon Knighta. Natomiast tutaj serial nie prezentuje podobnego poziomu. Najlepiej obrazuje to odcinek piąty, notabene najlepszy odcinek całego serialu, gdzie Steven wraz z Markiem trafiają do szpitala psychiatrycznego, gdzie na pierwszy rzut oka wszystko sugeruje, że wszystko, co do tej pory się wydarzyło, mogło być tylko wytworem wyobraźni naszych protagonistów, że na podstawie elementów tego szpitala wytworzyli sobie to wszystko w głowie i że tak naprawdę Mark to człowiek biorący udział w terapii, mającej mu pomóc radzić sobie z jego zaburzeniem. Jest to fantastyczny odcinek, bardzo wgłębiający się w przeszłość naszych bohaterów, ukazując moment narodzin osobowości Stevena, to jak wyglądały jego relacje z rodziną i generalnie jest to istna emocjonalna bomba.
Odcinek, który zapamiętam na bardzo długo, który jednocześnie świetnie oddaje klimat komiksów z runu Jeffa Lemire'a, na których ewidentnie ten serial bazuje. Jednakże przez cały czas jego trwania miałem z tyłu głowy myśl typu: nie, oni nie mają jaj, żeby pokazać, że to wszystko nie było prawdziwe. I niestety taka jest prawda. Tutaj wiesz, że całe to egipskie boskie pierdololo to prawda, że główny złoczyńca też istnieje i że niewiele z tego to wytwór chorego umysłu Moon Knighta. I dla mnie jest to dowód na to, że czasami ten serial trochę się boi pójść w stronę większej niejednoznaczności, tak jak to robiły komiksy. Trochę rozumiem, że widzowie niekoniecznie mogliby polubić fakt, że wszystko, co oglądali, nie było prawdą, ale jak dla mnie byłoby to znacznie bardziej w duchu opowieści z postacią Moon Knighta i byłoby czymś naprawdę odważnym ze strony Marvela. Niestety ten serial także cierpi na chorobliwą przypadłość innych seriali MCU. Kiepski finał. No, może tutejszy finał nie jest jakiś mega zły, ale to kolejny przykład typowej Marvelowej klepaniny, która dla mnie była bardziej szumem, którego oglądanie nie wywołało u mnie większych emocji. Tym bardziej, że poprzedni odcinek był ogromną emocjonalną bombą, więc liczyłem, że uda się ten poziom utrzymać. A tak to dostaliśmy kolejny bombastyczny finał, który nie był jak dla mnie potrzebny w tym przypadku. Szczerze, mym zdaniem byłoby lepiej, gdyby dwa ostatnie odcinki zamienić miejscami, że niech sobie będzie ten epicki finał, ale potem dostalibyśmy odcinek w szpitalu, gdzie by się okazało, że to nie miało miejsca. Ale no, jest jak jest. Choć muszę dać małego plusa za walkę kaiju, ale to nie tyle zasługa serialu, co tego, że mam słabość do walk kaiju. O ile początkowo serial trzyma się bardziej ulicznych klimatów, tak w połowie następuje zmiana klimatu i przenosimy się do Egiptu, a historia zaczyna przypominać bardziej opowieść przygodową. Niestety dla mnie odcinki dotyczące tego interesowały mnie najmniej, ale to nie wina serialu, tylko tego, że klimaty przygodowe poza nielicznymi wyjątkami zwyczajnie mnie nie kręcą. Mam też mieszane uczucia wobec antagonisty, Harrowa. Niby doceniam to, jak konsekwentnie jest pisany, jeśli chodzi o realizację swego planu, jest on bardziej ideowcem, który autentycznie wierzy w słuszność swych działań i stara się nie być kimś, kto kręci wąsem i ciągle mówi, jaki to jest straszliwie zły. Podobnie jak Thanos, on naprawdę posiada wiarę w słuszność swych poczynań, ale jak dla mnie był on po prostu typowym przywódcą sekty, a to archetyp, który na tym etapie w popkulturze zaczął mnie nudzić. Może nie jest to jeden z najgorszych villainów z MCU, ale jak dla mnie nie jeden z lepszych. Myślę, że to trochę przypadek takiej Heli z Ragnaroka czy Vultura z Spidermana. Nie jest to szczególnie interesująca postać sama w sobie, ale aktor wcielający się w nią sprawdza się na tyle dobrze, że nie zgrzytasz zębami jak podczas oglądania Malekitha z drugiej części Thora.
Jedyne, co mnie w nim intrygowało, to to, jaką miał relację z Khonshu, gdyż był kiedyś jego poprzednim awatarem, ale niestety ten serial tylko musnął ten temat i nigdy się w niego bardziej nie zagłębił. To samo tyczy się kwestii sugerowanej relacji Khonshu z Ammit i tego sugerowanego konfliktu ideologii między nimi. Myślę, że konflikt idei, kiedy powinno się wymierzać sprawiedliwość i czy zapobieganie złym czynom, zanim do nich dojdzie, jest moralnie dobre, to przepis na świetny wątek, ale to też mym zdaniem zostało przedstawione dość miałko i powierzchownie, a ostateczna walka, która mogła być serio jakąś walką bardziej filozoficzną, sprowadza się do wielkiej bitki kaiju. I przede wszystkim mam bardzo mieszane uczucia wobec tego, jak potraktowali trzecią osobowość Moon Knighta, bo oprócz Stevena i Marka w tej głowie przesiaduje również ktoś trzeci, Jake Lockley. Z jednej strony uwielbiam to, jak serial przez długi czas subtelnie go zapowiada, nie mówiąc tego wprost, ale ewidentnie sugerując, że istnieje trzecia osobowość, ale po drugie, mym zdaniem brakuje temu wątkowi satysfakcjonującego payoffu, a ta scena po napisach bardziej prowokuje widza niż zaspokaja jego ciekawość. Jak dla mnie nie poświęcono temu wątkowi zbyt dużo miejsca, choć w sumie finał ma to do siebie, że trochę urywa wiele wątków i kończy je mega szybko, nie zawsze w satysfakcjonujący sposób. Podsumowując, pomimo problemów związanych z finałem i dotykaniem miejscami klimatów niepodchodzących pod mój gust, uważam, że całościowo Moon Knight jest naprawdę świetnym serialem. Przedstawia bohaterów w bardzo interesujący sposób, ciekawie podchodzi do tematu scen akcji, a miejscami potrafi poruszać twe emocje w tak potężny sposób, że niektóre momenty zostają z tobą na długo po tym, jak obejrzysz całość. Może to niekoniecznie czołówka MCU, ale na pewno jeden z najlepszych produktów czwartej fazy. Co więcej, jest to idealna pozycja dla kogoś, kto chciałby jakiś produkt superbohaterski wyróżniający się na tle wielu innych tego typu produkcji, ale nie śledzi on tego, jak MCU się rozwijało przez lata, a tego typu tworów powinno być obecnie znacznie więcej w mej opinii. Może i dzieli on niektóre wady seriali MCU, ale większość z nich nie jest na tyle prominentna, by psuć odbiór całości. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!